Jesteśmy właśnie dzisiaj na evencie zespołu Gotowi Na Więcej. Chodź zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Gotowi na Więcej to dla mnie społeczność, która daje mi szczęście, zdrowie, bogactwo, siłę i spokój, czyli wszystko to, czego potrzebuję do życia.
To miejsce, gdzie z różnorodności robimy jedność i to jest siła, bo razem można więcej.
Dzisiaj przyrównałem zespół Gotowych na Więcej do takiego matecznika, do którego mogę się schować, kiedy w świecie zewnętrznym jest mi źle. I co jest dla mnie jeszcze bardzo ważne, że to jest społeczność, którą budujemy, tworzymy, tworzycie również dla mnie, dla mojej rodziny i dla moich dzieci.
Niesamowita społeczność, gdzie mogę wzrastać, gdzie mogę rozwijać się i przede wszystkim realizować wiele swoich marzeń.
Zespół Gotowi na Więcej dla mnie to ludzie, którzy inspirują mnie każdego dnia. I to ludzie, którzy pokolorowali moje życie.
Wyjątkowa społeczność, ale tak naprawdę również rodzina. Rodzina z wyboru. Druga rodzina, w której czuję się naprawdę bezpiecznie i mogę czuć się sobą.
To jest moje całe życie. Chcę, żeby moje dzieci wdrażały te same wartości. Chcę żyć wartościami, których się tutaj uczę, przenosić je dalej.
To dla mnie społeczność wyjątkowych ludzi, którzy są gotowi na więcej, którzy szukają rozwiązań i którzy idą po swoje marzenia.
To możliwości budowania cudownego zespołu, fantastycznych relacji. To wszystko, czego tak naprawdę człowiek w życiu potrzebuje do szczęścia, do radości i do spełniania swoich marzeń.
To społeczność, która pozwoliła mi uwierzyć w siebie.
Czuję się tutaj fantastycznie, jest to moje miejsce. I takiej rodziny życzę każdemu. Tobie też.
To dla mnie społeczność, w której można się rozwijać, można spełniać marzenia i jest się w 100% zaakceptowanym takim, jakim się jest. Emocja, która towarzyszy temu zespołowi, to miłość.
Jeżeli masz wyzwania z innymi rzeczami, a przede wszystkim z biznesem, tutaj znajdziesz coś, co nie tylko będzie cię wspierać, ale da ci przełożenie na konkretne wyniki.
Ja wiem, że jestem w odpowiednim miejscu. To siła, to jedność, to bezpieczeństwo i spełnienie moich marzeń.
Gotowi na Więcej to ludzie, z którymi chcę przebywać. To ludzie, którzy chcą od życia więcej, inspirują, motywują i osiągają niesamowite efekty.
To niesamowite emocje, to serce do serca, to relacje z zespołem, to coś, co nigdy, nigdy nie przeżyłem w dotychczasowym moim 50-paroletnim życiu.
Można wzrastać, można budować siebie i można pomagać drugiemu człowiekowi, żeby on zbudował też siebie.
To jest miejsce, gdzie zawsze dostanę wsparcie. Nawet jeżeli mam gorszy dzień, to słyszę: hej Dorota, dasz radę.
Before you let it go, there's something you should know. Before you let it go, there's something you should know. Let it go, stop letting it take control. Before you let it go, you should really know that I'm all about you, all about you, all about you. That I'm all about you, all about you, all about you.